Na mocy traktatu wersalskiego Polska posiadała urząd pocztowy w Wolnym Mieście Gdańsku przy placu Heweliusza. Mieściła się w nim m.in. centrala telefoniczna z bezpośrednim połączeniem z Polską. W przewidywaniu napaści Niemiec na Polskę podjęte zostały środki obronne. W tym celu wycięte zostały drzewa otaczające gmach poczty oraz zabezpieczone wejście do budynku. Od kwietnia 1939 roku komórką samoobrony Poczty Polskiej kierował podporucznik Konrad Guderski. W połowie sierpnia załogę poczty wzmocniono 10 pracownikami, którzy zostali oddelegowani z Gdyni i Bydgoszczy. 1 września 1939 roku w Wolnym Mieście Gdańsku niespełna 60 pocztowców uzbrojonych w kilka karabinów i granaty przez cały dzień broniło gmachu budynku Poczty Polskiej. Było to jedno z pierwszych starć zbrojnych II wojny światowej. Dysproporcja sił była ogromna. Uzbrojeni w jeden karabin przeciwpancerny, 3 RKM-y oraz pewną liczbą granatów ręcznych stanęli do walki z niemal 200 Niemcami uzbrojonymi w samochody pancerne i artylerię. Pozbawieni pomocy nie mieli żadnych szans, żeby tę walkę wygrać. Pocztowcy mieli się utrzymać przez około 6 godzin, do czasu przybycia z odsieczą części Armii Pomorza. Nie przekazano im jednak informacji o wycofaniu korpusu interwencyjnego z Pomorza, ani nie odwołano polecenia obrony. Gdańscy pocztowcy ostatecznie bronili się ponad 14 godzin. Atak na Pocztę Polską rozpoczął się około godziny 4:45, równocześnie z rozpoczęciem ostrzału Westerplatte przez pancernik Schleswig-Holstein. Nieco wcześniej, około godziny 4, budynek pozbawiono prądu oraz połączenia telefonicznego. W budynku obok pocztowców przebywali jeszcze dozorca domu, jego żona i ich 10-letnia wychowanica. Pracowników, którzy mieli podjąć pracę o godzinie 8, zatrzymał przed budynkiem kordon Policji Gdańskiej. W skład sił niemieckich wchodziły specjalny oddział Gdańskiej Policji Porządkowej oraz pododdziały SS Wachsturmmann E i SS Heimwehr Danzig. Oddziały te dysponowały oprócz broni ręcznej 3 samochodami pancernymi. Atakiem dowodził SS Untersturmführer Alfred Heinrich.
Pierwszy atak niemiecki, mimo że Niemcom udało się wedrzeć do budynku, zakończył się niepowodzeniem i został odparty. Podczas tej próby śmiertelną ranę odniósł dowódca SS Alfred Heinrich. Równocześnie został odparty atak od strony Urzędu Pracy, gdzie zostały wybite dziury w ścianach. Podczas tego drugiego szturmu śmierć poniósł od wybuchu własnego granatu, którym zlikwidował grupę Niemców atakujących przez dziurę w ścianie, dowódca obrony podporucznik Konrad Guderski. Około godziny 10, by zorientować się, jak przebiegają walki, na placu Heweliusza pojawili się Gauleiter Albert Forster i SS Oberführer Johannes Schäfer. Około godziny 11 siły atakujące zostały wzmocnione dwoma działami. Drugi atak, który miał już wsparcie artyleryjskie, także zakończył się niepowodzeniem napastników. Około godziny 15 niemiecki dowódca zarządził przerwę w szturmie i dał pocztowcom 2 godziny na kapitulację. Równocześnie została sprowadzona haubica, a saperzy wykonali podkop pod ścianą poczty, w którym założyli 600-kilogramowy ładunek wybuchowy. Po upływie ultimatum o godzinie 17 ładunek został odpalony, burząc część ściany budynku, a oddziały niemieckie przy wsparciu 3 dział ruszyły do szturmu, zajmując część budowli. W tym czasie obrona została ograniczona do piwnic, gdzie przed ostrzałem schronili się obrońcy. Około godziny 18 pod pocztę sprowadzono motopompy, które do piwnic wpompowały benzynę, podpaloną następnie przy pomocy miotaczy ognia. Niemcy za pomocą benzyny chcieli spalić broniących. W wyniku tych działań żywcem spłonęło prawdopodobnie 5 pocztowców. Około godziny 19 podjęto decyzję o kapitulacji. Jako pierwszy z płonącego budynku wyszedł dyrektor dr Jan Michoń. Mimo że niósł białą flagę, został przez napastników zastrzelony. Wychodzący za nim naczelnik poczty Józef Wąsik został żywcem spalony miotaczem płomieni. Z budynku udało się uciec 6 pocztowcom. Dwóch z nich aresztowano już 2 września i osadzono z pozostałymi obrońcami. Pozostała czwórka zdołała uciec, ukryć się i przeżyć wojnę. Pocztowcy wychodzili straszliwie poparzeni z budynku i nie mogli liczyć na zmiłowanie władz hitlerowskich. Po kapitulacji obrońcy zostali aresztowani, a ranni i poparzeni znaleźli się w szpitalu miejskim. Spośród osób odesłanych do szpitala w wyniku obrażeń zmarło 6 osób.
Najmłodszą ofiarą ataku na pocztę była 10-letnia Erwina Barzychowska, wychowanica dozorcy. Silnie poparzona miotaczami płomieni przy próbie opuszczenia gmachu budynku, zmarła w szpitalu po 7 tygodniach. Grupę więzioną w prezydium policji przeniesiono po kilku dniach do Wiktoria Schula, więzienia, w którym w pierwszych dniach wojny przetrzymywano i torturowano gdańskich Polaków. Obrońców Poczty Polskiej hitlerowcy potraktowali jak bandytów. Nie uznano ich za żołnierzy. Wszyscy zostali skazani na śmierć za partyzantkę. Choć Poczta Polska w Gdańsku w myśl artykułu 104 Traktatu Wersalskiego była w świetle prawa terytorium Polski, bronionym przez Polaków, więc nie mogli być oni uznani za partyzantów, ale jako żołnierze. Były to przepisy, które ustaliły nazistowskie władze III Rzeszy. Winni mordu sądowego nigdy nie zostali pociągnięci do odpowiedzialności. Przeciwnie, po wojnie zrobili kariery w niemieckim wymiarze sprawiedliwości. Wyrok śmierci wykonano 5 października około godziny 4 nad ranem na ćwiczebnym poligonie Policji Gdańskiej na Zaspie. Egzekucją kierował SS Sturmbannführer Max Pauli. Polscy pocztowcy, którzy nie brali udziału w obronie, zostali w większości aresztowani i osadzeni w obozach koncentracyjnych. Wojnę przeżyło zaledwie 5 osób z grona obrońców Poczty Gdańskiej. Cześć pamięci polskim bohaterom obrony Poczty Polskiej w Gdańsku.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.